Dzień dobry, moi drodzy, ja jestem TeRniZ, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale serii newsów, a dzisiaj poświęcimy go sobie raczej tylko wersow, z tego względu, że mam na jej temat aż dwa newsy. I to nie byle jakie newsy, ponieważ naprawdę grube, między innymi pierwszy, Wardęga wrzucił na swojego Twittera wycinek z InstaStory wersow, w którym opisywała swój wygląd bardzo rasistowsko, oraz drugi temat, i akurat to nie jest potwierdzone w żaden sposób, ale już nawet aferki o tym mówiły, o tym, że na grupie na Facebooku Frizoluszki lata post, że wersow jest pozwana, aczkolwiek nie wiadomo, czy jest to prawda. Dzisiaj się temu przyjrzymy, także zostawcie łapkę w górę, wbijmy tutaj 2,5 tysiąca, subskrybujcie kanał, ponieważ lecimy po 100 tysięcy subskrypcji oraz chciałbym pozdrowić nowych wspierających oraz donatorów, a oto oni: Brotek 992, Matrix Play Game oraz donatorzy Tagowski. Jeśli ktoś z was chciałby zrobić to samo, to możecie oczywiście albo wysłać donata, albo wesprzeć kanał, wtedy każda osoba tutaj się pojawi, no i zostanie pozdrowiona na odcinku, także teraz zapraszam do oglądania. Więc najpierw przeczytam wam post, którego napisał Wardęga na swoim Twitterze. Po tym jak kolega Dubiela powiedział coś rasistowskiego, to Gargamel nagrywa na Dubiela film i Dubiel jest tyrany przez pół roku, a gdy członek ekipy używa określenia Down z Etiopii jako synonim brzydko wyglądam, to Gargamel idzie na roast przybijać piątki z ekipą. Mamy podwójne standardy. Generalnie tutaj chodziło Wardędze o to, że na YouTubie jest takie kolesiostwo. Gargamel, który nie zadaje się z Dubielem, ani nie trzyma z nim sztamy, nagrywa na niego film, przez co Dubiel jest jechany w internecie przez następne pół roku, no a wersow, czyli osoba z ekipy Friza, jak coś odwali, to Gargamel nie nagra nią filmu z tego względu, że po prostu się kumplują. Chociaż nie wiem, czy słowo kumplują się też jest dobre tutaj właśnie w tej sytuacji. Bardziej myślę, że po prostu trzymają sztamę. Zobaczcie sobie właśnie wycinek tego InstaStory, które wrzucił Wardęga.
Zaczynam się pakować, bo jutro gdzieś jedziemy. Wyglądam jak Down z Etiopii, wiem o tym.
Wyglądam jak Down z Etiopii. Oczywiście oglądając to od razu widać, że jest to mocno rasistowskie, aczkolwiek ja bym chciał zobaczyć całe story, ponieważ jest to wycinek, możliwe, że jest to wycięte z kontekstu, chociaż raczej nawet tutaj samo to zdanie jest samo w sobie nie na miejscu, szczególnie jak tu mówi osoba publiczna, na swoim InstaStory do swoich widzów. Skąd Wardęga ma takie teczki? Prawdopodobnie ktoś mu je podesłał albo sobie tam znalazł. Patrząc na komentarze, na wersow się wylał jeszcze większy hejt i za to, co powiedziała, myślę, że jest zasłużony, ponieważ takiego czegoś nie powinna absolutnie mówić właśnie publicznie. Ale nie zabrakło również komentarzy, które mówią, że Wardęga ma jakąś obsesję na punkcie ekipy, a szczególnie wersow, że wyciąga jakieś stare rzeczy, stare brudy, żeby tego nie robił, że takimi zagrywkami może komuś skończyć karierę, właśnie przede wszystkim wersow lub innemu członkowi z ekipy. Ale moje zdanie jest takie, że wersow na tamten moment przecież była pełnoletnia, była świadoma tego, co robi i idealnie wiedziała, na jaką skalę publikuje swoje treści, na przykład na Instagramie, i powinna się liczyć z tym, co mówi, a już szczególnie z takimi słowami. Napiszcie, moi drodzy, w komentarzu, co wy o tym wszystkim sądzicie, czy jesteście za wersow, czy za Wardęgą. A teraz przechodzimy do drugiego tematu, czyli taki oto post, który możemy znaleźć na grupie Frizoluszki na Facebooku. Francuski twórca grafik pozwał Weronikę Wersow Sowę za nielegalne używanie logo przez niecałe 2 lata i zarabianie na tym.
Czy to jest prawda? Nie mamy pojęcia, z tego względu, że nikt tego jeszcze nie potwierdził. Moim zdaniem jest to fake, ponieważ gdyby to była prawda, w internecie byłoby o tym bardzo głośno, a jak patrzyłem sobie na Google, no to na ten temat nawet żaden portal nie napisał, także prawdopodobnie jest to fake. I ewentualnie może być to zwykły troll post, na który najbardziej stawiam. Wątpię, żeby to była prawda. Ale jeśli ten grafik faktycznie by pozwał Wersow, no to portfel by ją na pewno zabolał, z tego względu, że używanie czyjejś pracy przez 2 lata i jeszcze zarabianie na tym, używanie to w różnych, przede wszystkim filmach, ale również na swoim sklepie, no to na pewno by się to odbiło na Wersow finansowo. Jeśli w ogóle chodzi o to, czy ten grafik jej odpisał, no to Wersow nam w tym temacie nic nie powiedziała, czyli prawdopodobnie albo nie, albo się odezwał i Wersow za to poniesie takie konsekwencje, że nawet nie chce się tym chwalić w internecie. Także to są takie moje dwie spekulacje. Ten pozew nie jest w żaden sposób potwierdzony, ja obstawiam, że to fake. Także moi drodzy, napiszcie w komentarzu, co wy o tym wszystkim sądzicie. Ja wam dziękuję za oglądanie, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, widzimy się już w kolejnych odcinkach. Nowe tematy na filmy podsyłajcie na mojego Instagrama, wiadomości prywatnej, Seba Podłoga TeRniZ. No i co? Do następnego filmu, cześć!